Za sprawą naszego gościa, którym jest pan Mateusz Zdun. Myślę, że część młodzieży to nawet nie bardzo kojarzy, cóż to jest za zawód, ale starsza młodzież doskonale wie, że zdobyć teraz, znaleźć dobrego zduna, to tak jak wygrać w totolotka, a zdunowie robią piece. Natomiast tutaj będzie okazja ku temu, żeby takie piece wykonać w ramach zduńskich warsztatów. Mają być wybudowane piece, z których nawet ma, właśnie, nie wiadomo czy się zadymi, bo tu jest kwestia tego rodzaju, że są nowe technologie, żeby się nie dymiło. Jak to możliwe?
Staramy się palić od góry, to znaczy zamiast tradycyjnego układania stosu opału i podpalania od dołu, na samą górę takiego stosika opału kładziemy podpałkę i podpalamy od góry. Wtedy spaliny, które wydostają się z pieca, muszą przejść przez warstwę ognia. Następuje dopalenie spalin i jest dużo mniejsze zadymienie powietrza.
I zdaje się, że wszyscy dobrzy zdunowie zachęcają do takiej właśnie technologii, ale ja tu mam jeszcze za plecami taką informację dotyczącą warsztatów zduńskich, jakie odbywają się w Chojnowie. Piece kaflowe, no to jakby wydawałoby nam się, że wiemy, o co chodzi. Piece rakietowe, piece chlebowe i trzony kuchenne. Gdybyśmy mogli tak pokrótce powiedzieć kilka słów o każdym z tych pieców.
Piece kaflowe to sprawa prosta. To jest piec typowy, kanałowy, grzewczy, których tutaj na Dolnym Śląsku mamy całą masę. Są to takie małe dzieła sztuki w zależności od tego, jakie rodzaje kafli zostały użyte i jakie zostały nadane kształty tym piecom. Piec chlebowy, no to oczywiście tradycyjny piec do wypieku chleba. Niewiele osób pewnie zdaje sobie sprawę z tego, że piec chlebowy, prawdziwy piec chlebowy charakteryzuje się tym, że pieczemy chleb, czy pizzę, czy placki, czy ciasto w tej samej komorze, w której wcześniej paliliśmy drewnem. Rozpalamy drewnem, nagrzewamy piec, wymiatamy popiół i wtedy do pustej komory spalania wkładamy chleb, pizzę czy ciasto.
Trzon kuchenny brzmi zagadkowo, ale zaraz się trochę wyjaśni na coś bardziej łatwiejszego i powszedniego.
Trzon kuchenny to jest po prostu profesjonalna nazwa typowej kuchni kaflowej. Na to też często się mówi kuchnia węglowa. Taka kuchnia, jaką wielu z nas, wiele osób pamięta z dzieciństwa, u babci, fajerki, pogrzebacz i tak dalej. Kolejny rodzaj wymienionych tutaj piecy to piece rakietowe. Piec rakietowy to jest w zasadzie rodzaj paleniska. Jest to palenisko, które składa się z dwóch komór, z takiego specjalnego korytarza zwanego dopalaczem. Dużo mniejsze zużycie opału, w tym wypadku drewna, i dużo mniejsze Dużo mniejsza ilość spalin, która jest odprowadzana do atmosfery. Polecam takie rozwiązanie. To zostało opracowane kilkadziesiąt lat temu przez Polaka, pana Winiarskiego.
Powiedział pan o tym, że ten trzon kuchenny to taki najprostszy piec. No, najprostszy. Te piece bardzo często, no nie tylko trzony kuchenne, ale czy kaflowe, czy chlebowe, nie tyle, że są ozdobą, to jeszcze mają mieć swoją funkcję. No i właśnie na czym polega ten tajnik dobrego zduna, żeby piec miał cuk? No i żeby odpowiednio nam tam też temperatura w komin nie uciekała.
No tutaj jest sprawa nie tylko zduna, ale oczywiście również komina. To znaczy oprócz urządzenia grzewczego w postaci pieca, bardzo istotnym elementem całego tego układu jest komin. Natomiast tak, prawdą jest, że prawdziwy zdun musi tak to wszystko skonstruować wewnątrz, żeby był cuk w piecu, żeby spaliny na wylocie miały relatywnie niską temperaturę, żeby nie dogrzewać okolicy, tylko żeby ciepło promieniowało od pieca.
Ja pamiętam, że u babci to były takie, można by powiedzieć, kombajny do wszystkiego. Tam można było zagotować wodę, usmażyć jajecznicę, upiec ciasto i chleb, ale miały też i funkcję grzewczą i podgrzewającą. Robi się jeszcze takie rzeczy?
Tak, oczywiście. Robi się zarówno w budynkach mieszkalnych, w domach. Buduje się często takie ławy grzewcze, jak dawniej zapiecki, na których się spało. Często jednym z elementów pieca jest właśnie piec chlebowy albo nawet wędzarnia. Natomiast budujemy często tak zwane kombajny ogrodowe. To są wtedy składa się to z kilku elementów, najczęściej z pieca chlebowego, wędzarni, kuchni i wtedy budowane jest już nie tylko z kafli, ale również, nie wiem, z kamieni albo wyłącznie z cegieł. Obudowywane jest to różnymi ozdobnymi elementami. No musi być wtedy odporne oczywiście na warunki pogodowe.
Ja nie chciałbym już tu przedłużać, ale bardzo mnie interesuje to, co stoi przed nami. Mamy tutaj cegły, mamy zaprawę. Ja wcześniej już zapytałem, ta zaprawa to po prostu glina, piasek i woda. No i tutaj na chojnowskim rynku będą wybudowane piece, w których się rozpali i będą funkcjonowały. Jak to możliwe?
No możliwe, będą to <laughs> proste, nieskomplikowane piece o budowie typowej dla takiej no, małej kozy, takiego piecyka przenośnego. Zużyjemy na każdy piec między 40 a 50 cegieł, będą budowały dzieci i jest to forma edukacji poprzez zabawę, to znaczy zabawą jest budowa wedle ściśle określonego planu, a edukacja polega na tym, że dzieci starają się te cegły ułożyć tak, jak odbywa się to w prawdziwym budownictwie. No i w trakcie tej zabawy poznają również sposoby właśnie palenia ekologicznego, czyli palenia od góry w piecach.
Ponadto również warsztaty lepienia z gliny, dodatkowo jeszcze kręcenia na kole garncarskim, a nie jest to wcale takie proste. Jeżeli chcecie spróbować tego zawodu właśnie, wziąć udział w tym, żeby wybudować piec, który potem będzie tutaj na Na chojnowskim rynku funkcjonował, no to serdecznie i gorąco zapraszamy do Chojnowa. Bardzo serdecznie dziękuję za inspirującą, fantastyczną rozmowę. Trochę się nauczyłem, bo już nieważne jest tylko to, żeby był cuk, jak się okazuje. Jeszcze raz dziękuję bardzo za rozmowę. Proszę nam jeszcze przypomnieć, naszym gościem był Zdun
Mateusz Miłkowski z farmy Martynika w Jaroszówce.
Tak więc, kochani, jeżeli chcecie mieć kombajn na ogródku, w którym można będzie uwędzić, ugrillować, upiec i ugotować, albo piece właśnie kaflowe, chlebowe, trzony kuchenne, no to już wiadomo, gdzie się zgłosić. Dzisiaj, żeby spróbować swoich sił, to dla najmłodszych zapraszamy na chojnowski rynek. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i zapraszam. Dziękuję.